Dzień po operacji Anna jest gotowa na zdjęcie opatrunku. W szpitalu odwiedza ją córka.
Dzień dobry, pani Anno, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, panie doktorze, dzień dobry.
Jak się czujemy?
No świetnie.
To, co dzisiaj będziemy robić, to zdejmiemy tą maskę, którą pani ma na twarzy.
A jak taka konieczność jest?
Na pewno jest pani opuchnięta, na pewno wszystkie kolory tęczy, zielone, niebieskie, czerwone, fioletowe.
Fioletowe.
Tak, no tak jakby po dużym pobiciu. Dużo pacjentów jest przerażone, że to tak się dzieje, nie? No, także będę powoli próbował tą maskę odklejać. Proszę tak odwracać twarz. Ktoś nam tam puka do drzwi.
Dzień dobry. Oho, widzę, że trafiłam w dobry moment.
Ojej, dzień dobry. No, super moment, super. Zdejmujemy maskę tak jak w Wojnie Gwiezdnej i otwieramy po oblicze.
Hank, nowy człowiek.
No, zupełnie inny człowiek. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> No, to takie oblicze.
Ała.
No, to można sobie tak zobaczyć, prawda?
Na pamiątkę, chyba na pamiątkę.
Na pamiątkę zobaczyć takie oblicze, o proszę.
No rzeczywiście.
No, wygląda na to, że pani się bardzo szybko koi. Te zaczerwienienia, które tutaj są, to jest po laserze wszystko. No, niebieskie oczy to moje pobicie. <laughs>
No i dobrze. Widocznie tak musiało być, panie doktor.
No, no. Także super. To ja jestem bardzo zadowolony z tego wszystkiego.
Hanka, chciałabyś się zobaczyć?
Ale ja chyba niekoniecznie muszę się na razie oglądać.
Nie.
No, nie wiem, no to zależy, kiedy człowiek chce z takiego szoku dostać. Według mnie to jest na każdy dzień to jest dobry dzień. No, ja jestem bardzo zadowolony.
A Asia moja?
Nie, no ja jestem też bardzo <laughs> zadowolona.
W szoku.
Ja jestem w szoku trochę, ale dobrze, no. Dobrze, Hanka, no.
No, no co?
Co? Dzięki serdeczne.
Miło było.
Dziękuję bardzo.
No.
I do zobaczenia za tydzień.
No, już za tydzień.
Już za tydzień. <laughs>
No, na razie, do widzenia.
Dzięki, na razie. To lekki szok jest zobaczyć swoją własną matkę z taką twarzą. No wiadomo, no ale mówię, no to są siniaki, to jest opuchlizna. Ja myślę, że tak naprawdę dopiero za te 3 tygodnie będziemy w stanie mówić o tym, czy operacja się udała, czy się nie udała, ale mam nadzieję, że się udała.